Pamiętasz, jak wpakowaliśmy się wtedy w tę kabałę z kredytem? Tak, to był niezły bałagan. Wiesz co, nadal nie mogę uwierzyć, że chcieli nas tak cynicznie wykiwać. A czego się spodziewałeś? Ten wierzyciel zwrócił na nas uwagę już 2 lata wcześniej i bardzo szybko dogadał się z bankierem. Jeden wciska nam swój kredyt na siłę, a drugi przejmuje nasz interes za grosze. Utkali naprawdę piękną opowieść o naszej świetlanej przyszłości. Owinęli nas sobie wokół palca jak dzieci z tym kredytem. Wydawało się, że życie się udało. No właśnie. Pieniądze to bardzo dziwny temat, jeśli je masz. A potem nagle już ich nie masz.
Wowa, byłem w szoku, kiedy pojawił się znikąd, a powiedział, że musimy oddać całą tę kasę w 2 miesiące. Jak mogliśmy nie zauważyć tego cholernego punktu w umowie przy podpisywaniu? To dla nas lekcja na całe życie, Dasze. Przeczytaj przed podpisaniem. Vlad naprawdę nas wtedy uratował, a wszystko dzięki stabilnym koneksjom mojego wujka. Dzień dobry, Wład. Cześć, Katia. Co masz dla mnie dzisiaj? Huragan Tornado jak zwykle przeszedł nad Florydą. Temperatura na zewnątrz wynosi 78 stopni Fahrenheita. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Do biznesu rzeczywistości dołączyło kilka innych krajów. Włochy, Izrael i Australia. Wszystko idzie więc zgodnie z planem. Dzisiejszy harmonogram jest na twoim biurku. Chciałbym przypomnieć, że właśnie teraz prowadzicie państwo konferencję online z firmą Furniture. Dziękuję, Katia. Jeśli masz jakieś specjalne sprawy, będę tam gdzie zwykle. Miłego dnia. Cześć wszystkim. Witam panie, Vlad. Cześć, dziękujemy, że znalazłeś dla nas czas. Jestem w pełni świadomy sytuacji, w jakiej się znajdujesz, ale najpierw chciałbym zadać ci kilka pytań. O ile wiem, jesteście współzałożycielami firmy Furniture. Tak. Dobry. A koncepcja zarządu orgi jest ci już znana? Oczywiście, że tak. Noby, kto jest dyrektorem generalnym twojej firmy? Ja jestem. A co z tobą, Dasze? Jestem kierownikiem administracyjnym. Dobry. Czy w Radzie Wykonawczej są inni członkowie? Mamy kierownika produkcji i kierownika rozwoju. Nieźle. Czy w twojej firmie jest dyrektor finansowy? Nie, nie mamy. Aha. Kto zatem podejmuje decyzje finansowe w kwestiach finansowych? Zazwyczaj wszystkie decyzje podejmujemy wspólnie. No, daj spokój. Jesteś osobą podejmującą wszystkie decyzje finansowe.
Zjawisko dość powszechne. Czy dobrze zrozumiałem, że ty, Wowa, jesteś założycielem, dyrektorem generalnym i dyrektorem finansowym? Tak to wygląda. Dobrze, ostatnie pytanie. O ile wiem, używasz także programu Admin Solution, prawda? Oczywiście, że tak. Które rozdziały? Wypisaliśmy całą skalę administracyjną. Dobra. Mamy organigram. Wdrożyliśmy system komunikacji. W porządku. Oczywiście, że korzystamy ze statystyk. Dobrze, i? Cóż, niestety, nie mieliśmy jeszcze okazji zapoznać się z planowaniem finansowym. Nie spodziewałem się od ciebie żadnej innej odpowiedzi i właśnie dlatego znalazłem się w takiej sytuacji, jaką widzę. Zanim przejdziemy do jakichkolwiek konkretnych i praktycznych kroków, uważam, że potrzebujesz kompletnej rady wykonawczej, która wyciągnie cię z kłopotów. Zgadza się? W takim razie spotkajmy się ponownie o tej samej porze za 2 dni. Ale jak rozumiem, będzie was czworo. W porządku? Zgada. Świetnie. Do zobaczenia wtedy.